No i teraz spójrzmy na numery startowe. Mam nadzieję, że we wszystkich przypadkach będą czytelne. 61 to Michał Jarosz. On ustawił się na torze drugim. 542 to jest tor czwarty. Sławomir Rurek. A z numerem 407 walczy tam o pierwsze miejsce. Zwycięzca turniejów w kładach. Zawodnik, który osiąga również sporo poza granicami kraju. Reprezentant miejskiego klubu Cross ATV Piła. Dawid Kalinowski, za nim Sławomir Rurek. A dalej zacięta walka o miejsce trzecie. Na miejscu drugim Maciej Jarosz. A na miejscu czwartym Patryk Gawron, ale zacięta walka o miejsce trzecie proszę. Jak to wszystko pięknie wygląda. Ostatnia prosta i zwycięzcą turnieju kładów zostaje Dawid Kalinowski. Dawid Kalinowski na miejscu drugim Sławomir Rurek, a na trzecim Patryk Gawron. Już wkrótce dekoracja najlepszych, którzy jeszcze popisują się przed Państwem swoimi nieprzeciętnymi umiejętnościami. Tak, drodzy Państwo, kończy się ten turniej quadów.